Na piątkowej gali wieńczącej kolejny sezon artystyczny Filharmonii Częstochowskiej prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk otrzymał Europejską Nagrodę imienia Bronisława Hubermana.
Bardzo się cieszę, że nasze działania jako miasta Częstochowy i moje w tym szczególnie, związane z naszą działalnością międzynarodową, w tym europejską, zostały docenione właśnie Europejską Nagrodą imienia Bronisława Hubermana, którą odebrałem na zakończeniu sezonu artystycznego Filharmonii Częstochowskiej. To jest wyróżnienie oczywiście w sferze kultury, ale obejmuje szereg działań z zakresu współpracy międzynarodowej, które sprzyjają kulturze, a które Częstochowa realizowała przez ostatnie lata. Poprzednim laureatem tej nagrody był Zygmunt Rolat, honorowy obywatel naszego miasta, który bardzo wiele zrobił dla częstochowskiej kultury, który tutaj współorganizował festiwale imienia Bronisława Hubermana w Częstochowie. No i on zasugerował kapitule, aby kolejną osobą, na którą trzeba zwrócić uwagę, był prezydent miasta Częstochowy, za co bardzo serdecznie dziękuję.